Witajcie w odcinku specjalnym na kanale Poland on Air.
Poland on Air. Dzisiaj odcinek specjalny, w którym pokażemy Wam od drugiej strony, od kulis, wydruk naszego trzeciego albumu, czyli Silesia on Air.
Bądźcie z nami.
Wstęp wzbroniony, ale blogusz wszędzie wlezie.
Jezu, ile tu różnych papierzysk. A my idziemy drukować okładkę, bo od okładki zaczynamy.
A to już gotowa okładka. Silesia on Air, Maciej Margas, Aleksandra Łogusz, to my, jakby ktoś nie wiedział. Pięknie w ogóle wyszło na tym papierze. Kolory super.
No i słuchajcie, zdążyłem w ostatniej chwili, ponieważ wydruk yy, nakładu wszystkich okładek, czyli oklejek do albumu Poland on Air zajął piętnaście minut. Ta maszyna po prostu działa jak dzika, a w międzyczasie drukujemy bloki, które są w środku książki.
Wow, ale to jest wielkie! Ile jest maszyn. O. To my
I powiedz, że akceptujesz plik.
akceptujemy.
Słuchajcie, to jest makulatura, która zostaje po naszym albumie. Czyli takie, no nie są wydruki próbne, tylko co jakiś czas, kiedy ta maszyna pracuje, trzeba wyciągnąć ze środka taki arkusz i zobaczyć, czy kolory w trakcie się nie zmieniły. Natomiast muszę przyznać, że jestem zachwycony jakością tego wydruku.
Literki są wyraźne, dobrze spasowane, ale kolory przede wszystkim to jest dokładnie to, co ja widziałem u siebie na monitorze, może trochę lepiej, szczerze mówiąc.
Album Silesia on Air to dwieście pięćdziesiąt stron unikatowych zdjęć lotniczych Górnego Śląska i województwa śląskiego. Zobacz z nami Beskidy, Bielsko-Białą, aglomerację, Katowice, Rybnik, Częstochowę, Opole. Wszystko w jednym albumie Silesia on Air. Zamów go na w w w kropka poland on air kropka com i subskrybuj nasz kanał.